Przy bardzo dobrej jesiennej pogodzie, bez deszczu w Giełczynie pod Łomżą odbył się bieg niepodległości. To bieg z flagami biało-czerwonymi na dystansie 1918 metrów. Piękny sposób manifestowania patriotyzmu, który przysporzył wiele uśmiechu i dumy uczestnikom.
My jako organizatorzy, czyli Stowarzyszenie Biegamy dla Zdrowia i Gmina Łomża, jesteśmy bardzo zadowoleni. To już trzecia edycja tej akcji. Myślę, że no my jesteśmy zadowoleni i dziękujemy wszystkim, którzy przybyli na naszą imprezę. Cieszymy się, że pomimo, no wczoraj odbyło się dziesiątki biegów, my zawsze robimy w niedzielę, no i mamy tych 200 uczestników, to co chcieliśmy, także i przyjechał i Białystok, i Szczytno, i Warszawa, i no, wszystkie okoliczne miejscowości. Myślę, że te wspólne działania doprowadziły do tego, że ludzie chcą tutaj przebywać razem z nami.
Pomysłodawcą biegu z flagą jest Cezary Zoborowski, zastępca wójta gminy Łomża. To bieg solidarności i chwały. Tutaj nie liczy się czas, chodzi o wspólne przebiegnięcie, tak jak wspólna jest ojczyzna.
Biało-czerwona flaga jest takim symbolem Polski, symbolem polskości, symbolem naszej niepodległości. Dlatego od kilku lat organizujemy bieg z biało-czerwoną flagą tu w Giełczynie przy okazji Aktywnej Piątki Gminy Łomża, gdzie mamy bieg niepodległości na 10 km. To wcześniej dla wszystkich, tak naprawdę dla małych i dużych, bez wielkiego tempa, bez ścigania się, bez rekordów. Bieg z biało-czerwoną flagą, każdy z uczestników otrzymuje od nas biało-czerwoną flagę i przebiegnie dystans symboliczny 1918 metrów. To jest ten rok, kiedy Polska po 123 latach zaborów odzyskała niepodległość. Z tego się cieszymy, to jest ta radość i jak naprawdę bardzo ładnie to wygląda, taka duma i radość jest, jak te 200 flag biało-czerwonych biegnie. Wspaniały widok.
Bieg Niepodległości to świetny pomysł na zdrowe i aktywne świętowanie. Najważniejsza bowiem jest postawa szacunku, umiłowania i oddania własnej ojczyźnie.
To jest Bieg Niepodległości, no i reprezentować chcemy całą drużynę.
Będziemy biec z flagami przez tor, takie upamiętnienie tej okazji. Święta, 11 listopada. Dużo osób się w to angażuje i jednak pamiętamy i biegamy z flagami.
Bieg Niepodległości z flagą. Dzisiaj, wczoraj syn Białystok, a dzisiaj Łomża, więc 2 kilometry, bo jestem chodziarą, po 30 kilometrów tak, ale bieg nie bardzo. Mąż jest kolarzem, więc dużo rowerem, ale dzisiaj trzeba biec w niepodległości, bo to pokój od tego jest, żeby walczyć samemu ze sobą, a nie z kimś.
Każdy uczestnik, a było ich ponad 200, otrzymał biało-czerwoną flagę. Po wszystkim na biegaczy czekała grochówka i ognisko.